Sexy pupa, jędrne pośladki, brazylijskie pośladki są to nazwy treningów oferowanych nam przez kluby fitness, które mają zapewnić nam super jędrne ciało, duże pupy, płaskie brzuchy. Czy faktycznie dają nam takie efekty, o jakich zawsze marzyliśmy? Wydaje mi się, że niekoniecznie. Ja osobiście chodziłam na tego typu treningi w liceum i takich efektów nie osiągnęłam. Oczywiście nie neguję tego typu treningu, bo jest to bardzo fajne zastąpienie jednostki cardio, ale na pewno tego typu trening nie zbuduje nam mięśni. Żeby zbudować mięsień, tu jest słowo klucz, musimy zapewnić mu odpowiednią liczbę kalorii, odpowiednią liczbę powtórzeń, serii, odpowiedni ciężar, a także zapewnić mu regenerację, aby ten mięsień mógł sobie odpocząć. Także dzisiejszy filmik chciałabym podzielić na trzy części. W każdej z części będę opowiadać o innym mięśniu, ze względu na to, że mięsień pośladkowy składa się z mięśnia pośladkowego wielkiego, średniego i małego. Będę pokazywać ćwiczenia, które najlepiej zaangażują dany mięsień, aby cały nasz pośladek mógł się fajnie kształtować. Także jeżeli interesuje Was ten temat, to zachęcam do oglądania dalszej części filmiku. Będę pokazywać różne ćwiczenia oraz opowiadać o każdym z nich. Mięsień pośladkowy wielki zbudowany jest z silnych pasm mięśniowych, z czerwonych oraz białych włókien, które odpowiadają za rozbudowę. Rozpoczyna się on na talerzu kości biodrowej i idzie aż do talerza kości udowej. Jego funkcją jest utrzymanie pionowej postawy naszego ciała. Jest on najsilniejszym prostownikiem i pozwala na rotację naszego uda na zewnątrz. W kolejnej części filmiku pokażę Wam różnego rodzaju ćwiczenia wraz z ilością serii i powtórzeń. Oczywiście jest to tylko moja propozycja, nie musicie jej wykonywać, ale ja działając na tej zasadzie i dokładając sobie z treningu na trening dodatkowego ciężaru, jestem w stanie fajnie poczuć ten pośladek i go przepracować.
Hip thrusty i glute bridge są jednymi z najlepszych ćwiczeń na mięsień pośladkowy wielki i na górę naszego pośladka. Jeśli chcemy rozbudować tę partię ciała, nie powinniśmy omijać tego rodzaju ćwiczeń. Dlaczego te ćwiczenia są tak wartościowe? Po pierwsze, możemy wykorzystać duże obciążenie. Osobiście największe rekordy osiągam właśnie w podnoszeniu bioder, mniejsze w przysiadzie czy martwym ciągu. Ale jak już wspominałam wcześniej, chcąc rozbudować mięsień pośladkowy, potrzebne jest obciążenie. Po drugie, zostało potwierdzone w badaniach, że to właśnie podnoszenie bioder daje najlepsze efekty w porównaniu z innymi ćwiczeniami na mięśnie pośladkowe i najlepiej angażuje te mięśnie do pracy. Jeśli macie problem z wyczuciem tych ćwiczeń, warto pomyśleć o aktywacji naszych pośladków przed treningiem. W najbliższym czasie planuję przygotować filmik, w którym pokażę Wam ćwiczenia, które pomogą Wam zwiększyć to czucie i odpowiednio zaktywizować nasze pośladki do pracy. Dzisiaj chciałabym pokazać Wam glute bridge w wersji domowej i kilka jego zamienników. Oczywiście przy wykorzystaniu kanapy lub ławeczki czy boksu na siłowni możecie wykonać klasyczny hip thrust. Pamiętajcie jednak o tym, że wykorzystując podparcie musicie ustawić je w takim miejscu, aby ławeczka czy boks się nie ruszały. Czyli najlepiej przysunąć je do ściany. Mając duże obciążenie, pamiętajcie o tym, aby nałożyć matę na sztangę tak, aby nie bolały nas nasze biodra.
Aby prawidłowo wykonać glute bridge, należy pamiętać o tym, że musimy położyć się na macie, ustawić stopy na szerokość naszych bioder, wbijając stopy w matę, unieść wysoko biodra do góry, spinając przy tym brzuch i nasze pośladki. Najlepiej wyobrazić sobie, że pomiędzy pośladkami mamy jakiegoś orzeszka, którego musimy zgnieść i nie może nam on wypaść. Dla mocniejszego czucia warto na górze przytrzymać chwilę nasze pośladki i następnie powoli opuszczać je w dół. W zależności od stopnia naszego zaawansowania polecam wykorzystywać w tym ćwiczeniu ketle, sztangi oraz gumy, które założymy sobie ponad naszymi kolanami i które pozwolą nam mocniej wyczuć mięsień pośladka. Z treningu na trening powinniśmy również zwiększać obciążenie, aby pobudzić mięsień do wzrostu. Glute bridge na jednej nodze będzie różnić się jedynie tym, że uginamy tylko jedną nogę, a drugą unosimy razem z naszymi biodrami. Kolejnym wariantem tego ćwiczenia jest frog pump. W tym ćwiczeniu nasze stopy są złączone i odpychają się od siebie. Powoduje to wyłączenie z ruchu mięśni czworogłowych i dwugłowych ud, mocno izolując pośladki. Aby prawidłowo wykonać to ćwiczenie, musimy pamiętać o tym, aby stopy były złączone, a kolana skierowane na zewnątrz, a maksymalne spięcie pośladków utrzymywane kilka sekund na szczycie ruchu. Przysiad na kolanach jest ćwiczeniem wielostawowym. Możemy je wykonywać w domu przy użyciu gum oporowych założonych ponad kolanami lub na siłowni na suwnicy. Nasze kolana muszą być rozstawione na szerokość naszych bioder. Musimy pamiętać, aby mocno zaangażować nasz brzuch, aby był on spięty i schodząc pośladkami w dół, nie siadać na stopach. Wykonując odwiedzenie nogi w tył w klęku podpartym, należy pamiętać o tym, aby nasze ramiona ułożone były równolegle do siebie na szerokość barków, nasza miednica była zrotowana, a kręgosłup prosty, ustawiony równolegle do podłoża. Zachowując pozycję wyjściową, unosimy ugiętą nogę w kolanie do tyłu. Możemy również wykonać ten ruch w formie pulsacyjnej.
To już wszystkie ćwiczenia, które chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że ten filmik był dla Was przydatny, że te ćwiczenia wykorzystacie. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania dotyczące tej partii mięśniowej, zachęcam do kontaktu w wiadomości prywatnej. Postaram się odpowiedzieć na wszystkie pytania. Zachęcam Was również do lajkowania tego filmiku, do jego komentowania oraz do subskrybowania mojego kanału. I mam nadzieję, widzimy się w następnym filmiku, w którym opowiem o mięśniu pośladkowym średnim. Do zobaczenia!